Siemanko, dzisiaj materiał z kolejnego P100. Dzisiaj wyszło na Ada Wong. Zrobiłem okazjonalnie serwera, którego bardziej lubię, bo w sumie czemu nie? Była rocznica, nafarmiłem trochę cake'ów na zapas, pofarmiło się trochę itemów. Więc tak wyszło, że w sumie sobie zrobiłem właśnie Adę. Więc no dzisiaj materiał z dwóch meczyków, gdzie było oczywiście trochę chase'u, coś się działo, a nie po prostu kręciłem geny. Ale generalnie jeśli chodzi o buildzik, Sprinter oczywiście pod exhaust, Vigil, który skraca tego exhausta praktycznie o połowę, mam naprawdę bardzo dużo sprinta dzięki temu. Botanika po buffie, nie skraca nam w ogóle apteczki, znaczy nie zużywa nam szybciej apteczki, więc możemy wziąć sobie właśnie meda na dwa heale i bez problemu sobie jej używać. No i DS oczywiście pod antytunel. Generalnie właśnie mówię, taki bardzo uniwersalny i bardzo przyjemny build, którego polecam sobie czeknąć, jeżeli szukacie może czegoś dla siebie trochę nowego na przykład. Anyway, no nowego, nie jest taki super oryginalny, nie twierdzę jakoś oryginalny, ale może niektórzy nie wiedzą. <laughs> Anyway, tyle zastępu, zapraszam na Twitcha, link w opisie, tam zagrywamy DBD. No i co? Zapraszam do meczy. Jedziemy do Szaka. Może pójdziemy w drugą. Widzę, było Worf. Pam? No spama. Serio? Po prostu z atakiem? No dobra. Nie ma mnie. Nie ma mnie.
Boże, uwielbiam te krzaki, naprawdę. Uwielbiam. O Boże. <laughs> Killer stem. O, Izo <laughs> się wypierdolił. <laughs> Tak, kiedy będzie się od Deli załadować? Daj mu Deli. O, Grim. Bo się nie zrespi. A, będę miał coś na shortsa, widzę. No, DMS-ował nas! O, wyleczyć muszę. O, Get 99, o, tam whatever, DMS-uję go. O, kuźwa. Ja no nie wierzę w DMS, ale no. No to face kampa. Ja mogę wziąć hita niby z tym, tylko że nic nie robi gate'a, to jest problem. Broka zrób gate'a, Broka zrób gate'a, Broka zrób gate'a. Kampir, poczekaj. Nikt nie robi gate'a dalej. A, bo zróbmy tak. A. Wszystko trzeba kurwa samemu robić, no. Wypierdalaj. Ech. Czekam chwilę z Madeli faktycznie i raz może zagrać pod to. Aż go nie powiesi. Brama tego, no trzeba bramę, trzeba bramę. Tak, przez ten mam hook. A ja poszedł do drugiego. A, są fine. O, tu jest Izo. GG. Śmieszny meczyk.
Jeez. Czy będziesz na kanale? Nie, nie będę na kanale. Siema Jasin. Bloyd. No cóż. Pójdę w dupę, I guess. Jeśli chodzi o mapę. Tinkerer. Aż źle to przebiegłem. Wygrać z rank? Nie. Może zagramy save bardziej. Jest to okno, okno, okej. Zostawił mnie. Może babcia pójdzie. Będzie kolejnego tinka. Naprawdę dobry start mamy. Tutaj latem dwie nie trzeba jest bajem. Jedną na gymie tam, jedną tutaj, jedną tam. Akurat tutaj dostałem hita. Też mogłem zrobić to bez hita. A cóż. Start póki co mam dobry. Więc nie po prostu tutaj wleci. No ma DMS-a, pewnie Pain.
Tunnel out? Chyba ją. Ale no, w tej grze nie ma systemu ranks, jest tylko są oceny, które o niczym innym nie świadczą, o tym tylko co ile grasz w danym miesiącu. I do 13 miesiąca, 13 miesiąca. Do 13 każdego miesiąca restuje się to i dostaję za to punkty krwi. A niby w tej grze jest ukryty MMR, ale on nie ma dużego znaczenia. No, niestety. Pain lesisko. Okej. That's actually huge. Jeszcze postuna. Nice. Ja pokazał w ogóle inne geny, co ciekawe. Wrócę swojego Tinkera uwaga. No, po genach. Haki tylko na Borgo. Można poszło. Problem jest taki, że on wisi strasznie w rogu mapy. Tak od każdego gate'a. Jaguar. Nie ma cosiek. Drugi gate jest otwarty, czy nie? Jeżeli nie, to wypadałoby go otworzyć, guys. On komituje mnie.
Idealny moment. No, już nie patrzę nawet, co się dzieje. Po prostu skończ mecz. Guys, jesteśmy non babcia. Wiecznie biegać nie będę. Ja nie polują. A, spokojnie zrobi. Tutaj miał Pain, World High, Think i DMS. Ten. Oj, wrekrasy. Tego triplować. Jestem w dead zone, nie wiem, jaki killer. O, wilkumowa. Proszę lethal. Ale problem jest taki, że tutaj mogę grać tylko na to. Tutaj nie ma nic. Tu mamy dead zone, tu mamy dead zone, tam jest dead zone. Tak straszne dead zone miejsce. Myślę, że tam został na genie i kręci go. Tu jest dead zone. Tu mamy pallet Gyma. Proszę za LTL-ki. Ej, trochę dead zone'ową te Blackersa, to be honest. Bo ja tu jest w sumie. To kiedyś się nauczę się grać w tą grę. A Brutala. No jest ta chwila, bo tutaj dosłownie niczego nie ma, to nie ma czego chainować. Au, gro, możesz mi nie lagować przy okazji? Ja pierdolę. Ale się odbiło mu to. Nie wiem, chłop jest najbardziej lucky unknown, jakie widzę w życiu, co nie? Chłop nie, że ma pustą mapę, to jeszcze dosłownie mu się tak to dziwnie odbija, że mnie trafia. Nie wierzę, że on to robi intencjonalnie. Serio. I klauna. Jak możesz powiedzieć komuś klauna, gdzie klaun jest dosłownie braindead killerem, I nic nie musi robić na nim. Dosłownie się niczego nie nauczy grając clownem. Tak samo wezwanie Huntress na start też nie jest dobrym pomysłem, ponieważ jeżeli ktoś będzie grał Huntress, to gra 110% killerem. Gra killerem, który wymaga używania głównie mocy. Pomijam to, że może być problematyczne właśnie używanie mocy dla kogoś, głównie. To jeszcze nauczysz grać Huntress, to nie będziesz potrafił grać już żadnym innym M1 killerem, gdzie to jest zdecydowanie większy killerów aktualnie w DBD. A przynajmniej duża gama, może tak bardziej. To jest to, jak to zinterpretujesz M1 killera. Mówię, jeżeli ktoś chce właśnie być początkującym, znaczy chce być początkującym, jeżeli jesteś początkującym i chcesz się nauczyć grać w grę, to najlepszymi pickami jest Trapper i Wraith. To są killerzy, którzy nie mają jakoś skomplikowanych mocy, nie mają jakichś super dużo udziwnień, a mają bardzo dobry fundament, który nauczą się grać kolejnymi killerami. Doktor? Doktor też nie jest dobrym pomysłem. No bo co się nauczy grając z doktorem? Gili, kurwa. Nauczysz się to, że szokujesz ludzi i oni mogą używać palet, bo ludzie nie potrafią grać doktora na starcie gry. Zostanie potem trochę lepszy gracz i nagle się okaże, o, moja powerka nie wystarcza. Muszę jeszcze coś innego robić? No fucking way. To nie jest coś, z czym się nauczy grać. Po prostu. Bez planowania. Ja oczywiście nie mówię, żeby nie grać innymi postaciami. Jak ktoś chce, jak najbardziej, ale po prostu jeżeli chcesz się nauczyć grać, jesteś początkującym, to najlepiej zagrać postaciami, które nie są po prostu udziwnione. Są po prostu proste, będą wymagać ciebie właśnie grania M1 killerem, żeby zbudować po prostu porządne fundamenty do gry. Buba też jest tragicznym pomysłem na nowych graczy. Guys, serio sądzicie, że nowy gracz będzie używał piły i będzie chainował piłę? Ludzie mają też często problem, żeby przytrzymać W, a wy jeszcze każecie mu kliknąć klawisz prawy z myszy w idealnym momencie, żeby chainować piłę? Sorry guys, ale odkleiło was totalnie.
Bo tutaj wszędzie są teleporty, nikt tego nie rozwala. Ja nie mam gdzie pobiec. Like, can I do something in this match? Holy fucking shit. Teleport kolejny. A, nie wiem, odbiegajmy, bo... Co ja tutaj zrobię? Tylko problem jest taki, że <laughs> nie mam gdzie odbiegać, mapa jest pusta. Bardziej pusta niż web MyKD. O 8 rano. Nauki Trigena? Co ma się osoba początkująca uczyć Trigena? A nie ufam mi, że ściągną, więc podejdę. Ja już podszedłem. Masz dokładnie poradnik, który ty nie wysłała. Każdy zaczyna początkujący, na start bierzesz Wraitha, jak się nie zaczynasz ruszyć, Trigen to dobry jest do tego trapper, to mój point, ale po co? Wydaje mi się, że guys zbytnio próbujecie już myśleć, żeby jakaś osoba miała dobrze, albo jakieś skomplikowane taktyki robić. Znaczy skomplikowane taktyki, nie jest może skomplikowane, ale... Guys, macie osobę początkującą. Ona totalnie jest żółta w DBD. To co jej chcecie polecić, żeby się nauczyła grać? No nie polecicie jej doktora, który będzie grał za nią na początku, będzie po prostu spamował tego... Jak się nazywa? O, a to później mi to weszło. To jest Afryka i wygrywa chase'y. To jest, żeby polecić coś, co ma dobry fundament, żeby nauczyła się ta osoba grać. Jakby ten killer, jak się ma poruszać po mapie, coś zbuduje fundamenty właśnie na potencjalnie kolejnych killerów.
No i umiera, no bo tu nic nie ma. I nie wiem, czemu moi teammates nie kręcą genów. Nie zrzuciłem palety. No ciekawe, co z tego Kima teraz robi, powiedz mi, co nie? Zamiast kręcić gena. Nie wiem, zaraz przegram ten mecz, nie? Jakby już pomijam, że mapa jest pusta, ale oni po prostu nie robią genów. Oni ani nie zbijają teleportów, ani nie robią genów. Boże, jak ja kurwa uselessów trafiam w moich meczach. Ostatnio. Generalnie przegrywamy wygrany mecz. Teraz smoka, żebyś kiedyś nauczył grać w grę. Nie wiem, czemu mamy kurwa nie mówię taką pustą mapę, to jeszcze zostaje takich ludzi. Ja pierdolę.
Nie byłem w stanie tego zadżować sensownie bez hita. Znaczy może nie jest brutal jednak, a ten addon. Jeszcze nie mam, muszę jakiegoś adepta. Ups, zablokowałem się trochę. No też no hide. Teraz patrzę kieł. Chyba 9 lives. Idź do niego.
Boże, jak uciekamy z tego meczu, ale to był taki męczennik ten mecz. Ja pierdzielę. Nawet trochę Japłondo odpaliłem, ale naprawdę, nie wiem, to moje teammate były taki useless w tym meczu. Masakra. A, Soul Survivor Play, no to okej, no, to by się spodziewał. Distortion Gamer. Kończ waś wstydu, oszczędź, GG's. No, nieźle. GG. Nie do ciebie, człowiek. Ale czekaj. What? Ej, on ma zbugowaną animację? Ja po prostu tak dawno na Unknowna nie grałem. Mam wrażenie, że on szybko rozwalał tą paletę, ale może po prostu on ma tak, że on się jakby długo przygotowuje szybko. Nie wiem, mam wrażenie, że ten był szybki dość na tym Unknownie, ale on nie miał żadnego ani Brutala, ani addonu? I'm confused a little.